Do internetu trafiły informacje na temat nowego sezonu drugiego i poznaliśmy kolejne jego nowości i zmiany. Wiemy już, gdzie pojawi się N P C siódemki, statek na wyspie atakuje wszystkich graczy, do gry nadchodzi nowy item, czyli działo siódemki oraz wiemy, gdzie na wyspie rozpoczną się przygotowywania do eventu, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie Fortnite, tak jak te kozaki, no i fajnie będzie, jak podbijecie ten odcinek, przesuwając komentarze na bok na telefonie. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszego filmu, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, w internecie pojawiło się ogrom informacji na temat eventu, fabuły i nowego sezonu drugiego, lecz zanim sobie o tym pogadamy, musimy poruszyć sobie temat współprac, jakie niebawem zostaną wprowadzone do Fortnite'a. W ostatnich dniach wspominałem wam o trzech nowych współpracach, jakie niebawem zostaną wprowadzone do gry i macie je widoczne ponownie teraz na moim ekranie w tle, a teraz otrzymaliśmy informację na temat kolejnej współpracy, która dostanie kolejną swoją falę nowości. A dokładniej mowa tutaj o współpracy Fortnite'a wraz z Rickiem i Mortim, która to otrzyma już trzecią falę nowości w grze i według informacji, jakie mamy, ma ona dodać kilka nowych skinów do gry, a jednym takim ma być skin tego ogórka, którego macie wyświetlonego na moim ekranie. Poza tym współpraca ta ma nam dodać jeszcze nowego drucha i podobno ma być to ta postać tutaj, ale również nie jest to w stu procentach pewne, lecz mimo wszystko współpraca ta jest na obecny moment w fazie rozwijania i na dniach poznamy więcej szczegółów na temat jej nowości. Pamiętajcie, że dodatkowo wraz z wydaniem tej współpracy, jak zawsze do Fortnite'a zostaną wprowadzone jeszcze jakieś na przykład darmowe nagrody dla graczy, jeżeli będzie to serio duża współpraca, może jakieś pojedyncze zmiany na wyspie i inne dodatkowe rzeczy, które na pewno będą bardzo i to bardzo fajne. Co do tego, kiedy zostanie ona wprowadzona do Fortnite'a, no to patrząc na to, że jest ona dopiero w fazie tworzenia, można się spodziewać, że niestety nie zostanie ona wydana w grze w obecnym sezonie pierwszym, tylko najszybciej zostanie ona dodana do gry dopiero w nowym już sezonie drugim po szesnastego marca. Cały ten temat nie jest jeszcze pewny, więc na szczegóły w tym wszystkim musimy sobie jeszcze niestety poczekać i tak samo jak w przypadku każdej współpracy, jaka trafia do gry, pamiętajcie, że twórcy mogą ją po prostu porzucić, ale skoro jest w fazie testów i jest to trzecia fala, raczej na pewno się ona odbędzie. Szczegóły na jej temat, tak samo jak na temat innych współprac, które nadchodzą do gry, poznamy dopiero po kolejnych aktualizacjach, a jedna taka zostanie wprowadzona właśnie do gry dziewiętnastego lutego, więc za niedługo powinniśmy otrzymać informacje na temat tej współpracy, jak i na temat innych, które ogólnie nadchodzą do Fortnite'a. No dobrze, moi drodzy, skoro znacie już informacje na temat współprac, przejdźmy sobie teraz do tematu niczego innego jak eventu, nowego sezonu drugiego i fabuły, bo we wszystkich tych tematach otrzymaliśmy sporo nowych informacji, a wszystko to zaczniemy sobie od tematu siódemki, bo w ich temacie mamy najwięcej nowych informacji. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to siódemka oficjalnie powraca do Fortnite'a po następnej wielkiej aktualizacji, a bardziej to kilka dni po niej, bo dwudziestego trzeciego lutego i wraz z nimi rozpocznie się kluczowy etap fabuły tego sezonu, a zaczniemy sobie ich temat od nowego ich przedmiotu na wyspie.
Na ostatnim zwiastunie wydarzenia walentynkowego, który trafił do gry po ostatniej aktualizacji, zaraz na samym końcu gracze zauważyli pewien ciekawy przedmiot, ten widoczny tutaj, i początkowo nikt nie wiedział, co to jest za item, lecz jest to przedmiot, który wyciekł dawno temu i jest to działo siódemki. Kilka dni temu do internetu trafiła taka grafika, która ukazuje nam ten przedmiot w lepszym stylu i macie go tutaj, i poza tym, że będzie strzelał czerwonym promieniem, nie znamy jego statystyki, klasy rzadkości i innych ważnych szczegółów z nim związanych. Informacje o tym przedmiocie zapewne poznamy po kolejnej wielkiej aktualizacji, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a, tak samo jak po kolejnym update'cie na wyspie pojawią się już N P C-ty siódemki i o jednym takim mamy nawet szczegóły i chodzi tutaj o postać reżim, która ma pojawić się obok lokacji na samym rogu wyspy. Sama lokacja nie jest przypadkowa, ponieważ ze wstępnych wycieków, które były dawno temu, mogliśmy się dowiedzieć, że miejscówka ta jest przygotowywana na prawdopodobnie wielki event na koniec i to tam ma się on podobno odbyć, a jej pojawienie się tam na pewno nie będzie przypadkowe. No i przy okazji krąży w internecie teoria, że to właśnie w tamtym miejscu postacie z wyspy, a w tym siódemka, będzie przygotowywała się na walkę z ciemnym Voyagerem, ponieważ agent Jonesy w zadaniach prosi nas o zniszczenie pobliskich obiektów, by zrobić miejsce na lądowisko dla nowych sojuszników, którzy dotrą na wyspę. Tak więc kluczowa w tym temacie będzie tak naprawdę kolejna wielka aktualizacja, jaka zostanie wprowadzona do gry i to właśnie po niej na wyspie pojawi się nowy przedmiot siódemki, pojawią się też N P C-ty siódemki, no i przy okazji pojawią się nowe dialogi głosowe do zadań fabularnych w grze. Tak naprawdę najważniejsza w tym wszystkim będzie lokalizacja kanionu, która znajduje się na rogu wyspy Fortnite, ponieważ to tam mają rozpocząć się przygotowywania do ataku na ciemnego Voyagera, bo jak wiemy z nagrań głosowych, niebawem postacie siódemki staną oko w oko właśnie z ciemnym Voyagerem. A jak jest mowa tutaj ogólnie o ciemnym Voyagerze, to pozostańmy sobie jeszcze przy jego temacie, ponieważ w ostatnich dniach zaszły bardzo ważne zmiany w jego temacie, a jedną taką było uruchomienie trybu ataku na wyspie na tym ogromnym statku znajdującym się na samym środku mapy. Od ostatniej soboty godziny około dwudziestej drugiej statek na wyspie atakuje graczy, ale nie jest to tak, że losowo atakuje każdego, tylko odpowiada on na atak graczy i wygląda to tak, że jeżeli traficie z jakiegokolwiek miejsca w statek, to on sam odpowie na atak i również was zaatakuje swoim własnym promieniem. Ciekawe jest to, że statek ten może was zaatakować z dowolnej odległości i zasada jest taka, jeżeli go trafisz, on skupi się na tobie i spróbuje trafić w ciebie, a uwierzcie mi, nie chcecie dostać jego promieniem, bo likwiduje on prawie każdego gracza na hita. W temacie samego ciemnego Voyagera pojawiły się jeszcze bardzo ciekawe informacje, które widnieją w trybie O G, tak dokładnie w O G trybie, ponieważ jedna z postaci w zadaniach z tego trybu aktywnie o nim wspomina i wszystkie dialogi na jego temat zostały wypisane w tym miejscu tutaj. Z tych najciekawszych zmianek, jakie pojawiły się przy tej postaci, mamy między innymi to, że podczas polowania szef cię obserwuje, zbadaj każdy zakątek tego miejsca, niech żadne zakątki wyspy nie umkną twojej uwadze i inne, które macie wypisane na moim ekranie w tle. Same wzmianki według tego, co pojawiły się w internecie, dotyczą nikogo innego jak postaci ciemnego Voyagera i możemy to wywnioskować przykładowo po tym ekranie ładowania widocznym tutaj, w którym Puma, która miała właśnie te nagrania głosowe i wzmianki, wraz z Voyagerem jest w jednym pomieszczeniu i nad czymś pracują.
Wszystkie te informacje sprowadzają się do jednego punktu, czyli do eventu, który odbędzie się na sam koniec obecnego sezonu i wprowadzi nas do nowego sezonu drugiego i tak jak już mówiłem, kolejne informacje w jego temacie poznamy po kolejnych dialogach głosowych, które pojawią się w zadaniach i innych aktualizacjach w grze. No a na koniec, moi drodzy, mam dla was informację na temat niedawnej aktualizacji, jaka została wprowadzona do Fortnite'a i nie, nie chodzi mi tutaj o aktualizację, która trafiła do gry w ostatni czwartek, tylko o aktualizację, która została dodana do Fortnite'a w sobotę po południu. Sama aktualizacja nie wprowadziła do Fortnite'a praktycznie żadnych nowości, co zapewne sami wiecie, jeżeli logowaliście się do gry, lecz wprowadziła ona jedną bardzo ważną zmianę, a chodzi tutaj o nic innego jak poprawę wydajności całego Fortnite'a, no i przy okazji pojawiło się odliczanie do godziny mocy. Od jej wydania, po wejściu do jakiejkolwiek rozgrywki w Fortnite powinniście mieć więcej F P S-ów niż macie standardowo, na wyspie powinno być mniej problemów i niektóre błędy zostały dodatkowo naprawione, lecz poza tym wszystkim nic więcej ten update nie wprowadził nam do Fortnite'a. Kolejna wielka aktualizacja, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a w tym sezonie, będzie już dziewiętnastego lutego i wprowadzi nam ona przykładowo nową mapę reaktywacji, siódemkę i wiele innych rzeczy, lecz co ważne, nie będzie to ostatnia wielka aktualizacja, jaka trafi do Fortnite'a w obecnym nam sezonie. Jak jeszcze nie wiecie, to nowy sezon drugi został przełożony i niestety aktualizacja czwartego marca, która miała trafić do gry i wprowadzić nam właśnie ten nowy sezon, końcowo odbędzie się jeszcze w tym sezonie teraz i ta aktualizacja czwartego wprowadzi do gry wszystkie pliki eventu na koniec. Tak więc kluczowe we wszystkich dzisiejszych tematach będą kolejne wielkie aktualizacje, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a, ponieważ to właśnie po nich będziemy poznawać pozostałe szczegóły na temat wielkiego eventu na koniec obecnego sezonu, czy też małego, szczegóły na temat siódemki i ogólnie całej tej reszty. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nowego sezonu drugiego, eventu, fabuły i całej tej reszty, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was jak zawsze dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!